Jezus powiedział do swoich uczniów: Szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Tradycja, która nam przekazuje imiona rodziców Najświętszej Maryi Panny, to jest tradycja bardzo stara, bo spisana w połowie drugiego wieku, w tak zwanej protoewangelii Jakuba, takim tekście apokryficznym. Nie jest to więc wprost tradycja biblijna, ten przekaz imion Joachima i Anny, ale jakkolwiek tych dwoje miało rzeczywiście na imię, być może właśnie tak. Jakkolwiek mieli na imię, jesteśmy im winni wielką wdzięczność i podziw za to, jak wychowali, ukształtowali, czego nauczyli swoje dziecko. Nauczyli bowiem tę dziewczynkę o imieniu Miriam słuchać i słyszeć Boga. Można by powiedzieć tylko tyle i aż tyle. Od tej jednej umiejętności, zdolności przecież wszystko potem miało zależeć. Kimkolwiek byli ci ludzie, jakiekolwiek nosili imiona, czymkolwiek się zajmowali, nauczyli swoje dziecko tej jednej najważniejszej rzeczy: słuchać Boga i słyszeć Boga. I pewnie to jest pierwsze, o co nas dzisiaj dziadkowie pytają, dziadkowie Jezusa. Czy to aby na pewno pośród wszystkich naszych ważnych, istotnych spraw, zajęć, zaangażowań, czy to jest to, czemu przyznajemy priorytet? Słuchać Boga i słyszeć Boga. Nie spotykamy ich w Piśmie Świętym. Nie spotykamy ich ani w Ewangelii Łukasza, która nam opowiada o zwiastowaniu, o narodzeniu, ani u Mateusza, który także mówi przecież o zwiastowaniu Józefowi, o narodzinach w Betlejem, o ucieczce do Egiptu, o powrocie do Nazaretu. Być może więc nie było ich już na świecie. Może Pan Jezus nie miał okazji chodzić z dziadkiem na ryby.
I w ten sposób pewnie tych dwoje, których nazywamy Joachimem i Anną, pytają nas o drugą ważną rzecz. Czy jesteśmy gotowi jak oni poświęcać swoje siły i zdrowie, nerwy i troskę, swoje najlepsze wysiłki dobru, którego owocowania możemy nie zobaczyć na tym świecie? Czy nie jest tak przypadkiem w naszym życiu, także w naszych relacjach z Panem Bogiem, że jednak żyje gdzieś na dnie naszego serca to oczekiwanie, że dobrze, Panie Boże, ja się postaram, ja się zepnę, jak to mówimy, ja się wysilę, ja coś z siebie dam, ale chcę zobaczyć owoce tego mojego wysiłku, tego mojego starania, tej mojej ofiary. Ci nieobecni w Ewangeliach dzieciństwa Jezusa dziadkowie, rodzice Najświętszej Maryi Panny, pytają nas dzisiaj, czy jesteśmy gotowi zgodzić się na to, że możemy nie zobaczyć tu na tym świecie owocowania dobra, któremu poświęciliśmy nasze najlepsze siły, starania, nerwy, zdrowie. To, czego możemy być pewni, to to, że oni dzisiaj pękają z dumy na całą wieczność, widząc swoją córkę, królową nieba i ziemi, Matkę Słowa Wcielonego. I że ta radość, którą dzisiaj ich Bóg karmi, jakkolwiek mają na imię, jest wystarczającą nagrodą i wystarczającą zapłatą za każdy trud, za każdą ofiarę, za każde cierpienie, za każde oczekiwanie. Pozwólmy dzisiaj, żeby rodzice Najświętszej Maryi Panny, dziadkowie Pana Jezusa, zadali nam te dwa pytania. O słuchanie i słyszenie Boga i o to, czy gotowi jesteśmy dawać siebie także wówczas, gdy nie będzie nam dane tutaj zobaczyć owoców tego dawania siebie.